Powiedz mi yy, na temat orgazmów u kobiety. Jakie są, czy, czy są kilka rodzajów orgazmów u kobiet, czy jak to w ogóle wygląda? Nie wiem.
To, o czym rozmawialiśmy przed włączeniem kamery, to to, że są orgazmy udawane i prawdziwe, a wy często nie wiecie o tym, że udajemy orgazm.
Tak. Tak jest, to ja słyszałem, że są, e, pamiętajcie, że są orgazmy udawane i prawdziwe, tak? Na czym polegają?
I pytanie jest, skąd się biorą te udawane orgazmy? Albo czerpiemy z tego jakieś korzyści, albo po prostu wy macie tak wielkie ego, że my musimy was jakoś zaspokajać i dlatego też się udajemy. No, są różne powody.
Różne powody.
Tak, i wam też jest łatwiej mieć orgazm, nam trudniej, bo my więcej myślimy, jak człowiek myśli, nieraz nie ma przez to ochoty na osiągnięcie orgazmu.
To taka piękna, piękna, mądra wypowiedź, ale są u kobiet też różne rodzaje orgazmów?
No, są różne powody, różne. Yy, no są.
Jak?
Yy, mówiąc tak jak Lew Starowicz, Lew Starowicz, to są przecież te łechtaczkowe i te niełechtaczkowe i te od szyi, nie od szyi, no to różnie bywa.
Tak. Różne są, prawda?
Różne są, bardzo różne.
Ja się, się chcę edukować, bo ja bym chciał wiedzieć, bo ja nie mam pojęcia i po prostu...
Ale to chcesz instrukcję, czy o co chodzi?
Inst- oprócz instrukcji to również chciałbym się dowiedzieć, jakie są rodzaje.
Wiesz, no nie mogę mówić za każdą dziewczynę, nie mogę za nią odpowiadać za każdą kobietę, ale generalnie wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, jak czujemy. Jedna dziewczyna lubi całowanie po szyi, inna nie. Jedna lubi perwersję, druga nie lubi perwersji. To zależy. Ale
Ty co lubisz?
wiesz co, to chyba zależy od partnera. Zależy od...
Zawsze zależy od partnera chyba, prawda?
No to tak, zależy jaką mi drogę pokaże, ale mając te, no powiedzmy prawie trzydzieści lat, uważam, że lubię mężczyzn, którzy wiedzą, czego chcą, nie boją, tak i nie boją się o tym nawet im mówić, bo mało ludzi e, mówi o seksie, no, nawet w trakcie.
Są konkretni. Potrafi rozmawiać.
A to też jest ważne. A niektórzy faceci nic nie mówią, to takie przykre.
Tak.
No.
Piękna wypowiedź, powiem ci.
Dziękuję bardzo.
Piękna, przede wszystkim z uśmiechem, z fajnym takim luzem. To jest rzadko w dzisiejszych czasach, że możemy spotkać.
To była moja pierwsza wypowiedź w ogóle na YouTube.
Powiedz mi o rodzajach orgazmu u kobiet.
Okej, więc ym, chciałam wspomnieć o orgazmie wielokrotnym. I, i jest coś takiego jak orgazm wielokrotny.
Jest coś takiego jak orgazm wielokrotny? Tak.
Y, ale y, czym się charakteryzuje?
Czym się charakteryzuje w ogóle? Bo ja, bo ja pierwszy raz słyszę. Mam trzydzieści dziewięć lat i pierwszy raz słyszę.
Okej. Tak? Ym, więc orgazm wielokrotny y, przeżywa kobieta, ale to jest, musi być ten naprawdę mężczyzna, z którym czuje się bardzo dobrze, już tak naprawdę.
Aha.
Y,
Super.
no tak, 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 że czuję, y, tak, nie tylko miłość fizyczną, ale też miłość emocjonalną.
Miłość, zakochanie, uczucie, tak. Mhm. Tak, rozumiem.
No i wtedy zdarza się taki y, orgazm wielokrotny.
Może wystąpić. Czy, ale to jest orgazm po orgazmie, czy jak, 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 jak to występuje, niech pani powie?
Może wystąpić. E, em, a wie pan co, to jest bardziej e, fala, taka, tak, można tak to nazwać, tak?
Fala orgazmowa. <laughs> Można, ale to jest od razu jeden po drugim, czy to po prostu po minucie, po, po sekundzie, czy to po prostu od razu jest po pięć albo dziesięć orgazmów? Jak to tak, żeby widzowie też...
To jest taka, y, no, naprawdę wzmożona już y, podekscytowanie, emocje i y, naprawdę y, polecam każdej dziewczynie.
No.
<laughs>
Partner musi przede wszystkim podniecać?
E, tak, ale musi też słuchać dziewczynę, z którą jest.
Oczywiście. Tak.
To jest bardzo ważne.
Tak.
W ogóle w seksie jest bardzo ważne, żeby partner słuchał dziewczynę i No,
Tak. No i musi być to coś, ta chemia, to pożądanie, uczucie i to wszystko, co po prostu jest związane z tym.
tak, musi być ta chemia, tak, tak, tak. Tak, nie tylko fizyczność, ale też emocjonalność.
Emocjonalność.